Cześć! Chciałem Was tutaj przywitać w nowej materiale z serii Windowsowe Potyczki. W tej bitwie będziemy mieli ponownie rozgrywkę na A M X M cztery pięćdziesiąt cztery. Jest to tryb, jak już mówiłem, natarcia, bitwy siedem na siedem, gdzie obecna mapa to są kopalnie. Chciałem Was również prosić, abyście dotrwali do końca tego materiału, gdyż na końcu mam dla Was mały bonusik w postaci darmowego złota do zdobycia. Będzie to taka forma rekompensaty dla Was za długą moją nieobecność, a także takie po części jakby nie patrzeć, też chciałem Was tutaj wynagrodzić za to, że tutaj zostaliście niektórzy na tym kanale, że na te treści jeszcze wchodzicie, oglądacie i myślę, że też takie darmowe prezenty dla Was będą dostępne częściej. Także zachęcam do skorzystania, warunki tam będą podane na końcu materiału. To tyle, tutaj przechodzimy już do bitewki. Jak widzicie, tutaj podjechałem pod bazę. Niestety na górkę już wjechały dwa razy C S sześćdziesiąt trzy. Jednemu to udało mi się strzelić na początku. Ym, obecnie tutaj kombinuję, jak tutaj się ogólnie sensownie ustawić, gdyż wiem, że jak podjadę, y, w okolice naszego kapa, no to niestety przeciwnik będzie w postaci tych dwóch C S-ów, będą mieli bardzo fajną sytuację, jak sobie wyjeżdżać leciutko po prostu i mnie klepać, więc jadę po ostrzał artyleryjski. Przy okazji tej widzę C S-a ustawionego, że wystaje mu delikatnie wieżyczka, strzelam do niego bezpośrednio, uciekam w okolice, e, właśnie ostrzału, zastanawiam się, czy, czy ktoś tutaj będzie z przeciwników, czy nie, ale jak tak patrzyłem sobie na, e, tą tabelkę, mianowicie tutaj, to widzę, że to ogólnie wszyscy są praktycznie ogólnie wyspotowani, więc wjeżdżam w kółeczko, zastanawiam się jedynie, czy będą tutaj wyjeżdżały te C S-y, e, albo z przodu, albo z prawej, żeby zbić te okapa. Na razie nic się nie dzieje. U nas na bazie jest tylko jeden pojazd T sto dziesięć E pięć, obecnie on już pada. Straciliśmy w ogóle dużo wcześniej jeszcze jak Pancera S sto. Ja mam teraz, e, ostrzał artyleryjski. Tutaj widzę, że nasz obiekt dwa siedem siedem wraz z, e, Jochem biją się razem z A M X M cztery pięćdziesiąt cztery oraz ich I S M siedem. Dlatego też ogólnie rzucam na szybko ten ostrzał, aby tutaj zbić jak najwięcej tego H P i podjeżdżam sobie od boku. Tutaj standardowo będę znowu korzystał z amunicji złotej, jednak gdyż chciałem zminimalizować, e, ten potencjalny błąd na brak przebicia, a jak tutaj widzicie jest dwa na dwa, sytuacja jest napięta. Mamy podobną ilość H P, praktycznie po osiem tysięcy, mam niecałe dziewięć. Obecnie już coraz mniejsza jest ta różnica, niestety ogólnie nasi są też ogólnie klepani, więc staram się jak najbardziej efektywnie grać dla naszej drużyny, abyśmy mogli jak najlepiej na tym wyjść. Tutaj skutecznie, e, ogień krzyżowy został zastosowany na I S siedem. Jak widzicie, kolega oberwał. E, niestety u nas pada jeden z C S-ów sześćdziesiąt trzy, jest dwa do trzech, sytuacja teraz trzy do czterech. Jeden z sześćdziesiąt T P, jeden przeciwnik został ubity, ale niestety ogólnie również straciliśmy drugiego.
sojusznika. Obecnie jest cztery do czterech, różnica przeszło tysiąc H P. Tutaj udaje mi się cały czas ogólnie klepać. Ja tutaj na szczęście też nie dostaję jakichś dużych uszkodzeń. Dobre w ogóle było to, że ten C S sześćdziesiąt trzy przeciwnika nie zjechał na mnie, bo pra-, mógłby to wykorzystać i wyjechać mi na tyłek i mogli mi także wziąć taki ogień krzyżowy, ja miałbym wtedy problem. Na szczęście do tej sytuacji nie doszło. Tutaj jadę na I S A siódmego, tutaj widzę, że jest no, prawie że połowa przejętej bazy, a nie mamy tutaj jakiejś dużej ilości graczy, więc kombinuję jak po prostu mogę. Tutaj kolega też puścił ostrzał. Ja tutaj ogólnie wjeżdżam na tyłek I S A, strzelam do niego. I S siódmy jest zniszczony. Obecnie tutaj staram się ruszać wieżyczką właśnie, aby zminimalizować szanse na przebicie przez wrogą B Z T. Wroga B Z T, jak widzicie, się dinga. Wjeżdżam tutaj od prawej C S sześćdziesiąt trzy. Ja tutaj najpierw co to chciałem się skupić na tym C S-ie. Kolega obrywa, tutaj rzucamy jeszcze na niego ostrzał. Niestety ten ostrzał nie trafia. Ja tutaj gonię tego C S-a. Niestety nasz obiekt dwa siedem siedem ginie. Zostaje sam ogólnie z C S-em sześćdziesiąt trzy na wrogą B Z-kę oraz C S-a. Pierwsze co tutaj jak zwykle staram się robić, to wykorzystać zaletę, którą jest ogromną zaletą, jest ta masa i ta mobilność tego pojazdu. Czyli taranuję sobie tutaj tego B Z, tą B Z-kę. Tutaj zadałem jej sto trzydzieści uszkodzeń i znowu teraz wiecie, piętnaście uszkodzeń. Zawsze są to jakieś uszkodzenia, a tutaj nic nie tracę praktycznie. A też ogólnie wybijam przeciwnika z rytmu, więc tutaj sobie celuję. Ko-, skończyły mi się, e, złote pociski niestety. Nie wiem, czy będę musiał też ogólnie troszeczkę na jakiś więcej dobrać. Tutaj już w takiej sklejce jest problem A M X M, przynajmniej ja mam problem czasami wycelować, wiem, że niby są garneczki, ale też nie zawsze wchodzi. I popatrzcie, dwa procent H P zostało na tej B Z C, ja już mam ogólnie siedem tysięcy nastrzelane, u nas pada C S sześćdziesiąt trzy, zostaje sam. B Z K taranowana ginie. Ja strzelam do C S A, niestety ten pocisk nie wszedł. I będę tego bardzo, ale to bardzo żałował. siedem tysięcy na liczniku oficjalnego. Tutaj jeszcze starana do C S A czterdzieści dziewięć. Jadę tutaj z tego bezpośrednio staranować. Niestety C S się obraca, wykręca, niszczy mnie. Ja ginę z oficjalnym widocznym wynikiem siedem tysięcy siedemset sześćdziesiąt cztery, ale na screenach końcowych będzie, jakby nie patrzeć, więcej. To jest niestety porażka. sześć do siedmiu, zostało czterysta, czyli czterysta osiem H P, czyli jeden strzał i C S by wyparował. Więc teraz co? Przechodzimy sobie do screenów końcowych. A screeny końcowe wyglądają następująco. Z oficjalnych uszkodzeń, które możecie zauważyć, em, zadałem osiem tysięcy pięćset sześćdziesiąt cztery damage'a. Najwyższy wynik w drużynie, dużo lepszy wynik niż poprzednio, bo tam było chyba siedem tysięcy z hakiem, tutaj jest prawie że dziewięć tysięcy uszkodzeń zadanych. Niestety przez mój błąd w postaci złego wycelowania, niepewnych strzałów, to przypłaciłem to porażką, a szkoda, bo naprawdę uważam, że bitwa była bardzo, a to bardzo dobra i przyjemna i miałem naprawdę ręce mi całe drżały, żona tutaj przy okazji jeszcze oglądała obok, no niestety e, skaszaniłem.
Na kolejnej tej screenie mamy wynik w postaci y, zarobków, ale to akurat też nie jest jakoś istotne, bo wiadomo, że na tych bitwach się nie zarabia, a w większości się przypadków też ogólnie traci. I to była taka bitewka tej, mam nadzieję, że wam się ta bitewka spodobała. Dajcie mi znać ogólnie, jak wy ją odbieracie, czy gracie ogólnie A M X M cztery pięćdziesiąt cztery, czy jesteście z niego zadowoleni, czy jak wam właśnie te natarcia wychodzą. Przechodzimy do tego bonusu, o którym wam wspominałem na początku materiału. Bonus ten dotyczyć będzie możliwości zdobycia pięciuset sztuk złota w grze World of Tanks. Warunki nie są jakieś wymagające, myślę. Głównie zależy mi na tym, żebyście też dotarli do tych moich social mediów, żebyście mogli też być na, na bieżąco ze wszystkimi materiałami. I w opisie tego materiału będziecie mieli link. Jak mówiłem, te takie powiedzmy rozdawnictwa, czy takie po prostu bonusy dla was będą miały miejsce częściej oczywiście. Bo chciałem po prostu, żebyście też coś z tego kanału wynieśli, żebyście mieli jakieś z tego powiedzmy profity, a nie tylko poświęcali swój czas bez, bez e, niczego w zamian. Także, co należy zrobić, aby te pięćset po-, potencjalnych sztuk złota móc zdobyć? Oczywiście to będzie nagroda na ten moment dla jednego użytkownika. Więc kiedy otworzycie już link z opisu tego materiału, ukaże wam się taki formularz. Tutaj macie ogólnie opis, że cześć, w, witaj w formularzu weryfikacyjnym do zdobycia pięciuset sztuk złota w World of Tanks. Udział w tym nie wymaga żadnych płatności. Jedyne co, o co was będę prosił, to jest mianowicie zaobserwowanie mojego kanału na Twitchu. Tutaj będą interaktywne, e, przenośniki, żebyście już nie musieli nic wyszukiwać, zasubskrybowanie kanału na YouTubie oraz napisanie komentarza w tym materiale, żebym wiedział, że w ogóle wzięliście też udział. Ym, oraz napiszcie najlepiej, że formularz został wypełniony. Ym, obserwacja profilu na Instagramie oraz na Facebooku. I jak należy to najlepiej wypełnić? Tutaj poniżej macie odpowiedź. Wystarczy sobie po prostu skopiujecie powiedzmy tą nazwę, dajecie sobie do odpowiedzi, wklejacie, wpisujecie tylko oczywiście swoje prawdziwe niki, ym, i wysyłacie odpowiedź. I to jest właściwie tyle. Ja tutaj po prostu oczywiście to nie będę to wypełniał, bo to jest tylko tak poglądowo dla mnie. Yy, I to tyle. Po prostu dajcie znać, że bierzecie udział w tym, yy, rozdawnictwie. Mam nadzieję, że wam to się spodoba i że chętnie weź-, weźmiecie w tym udział. Ja was także pozdrawiam, życzę wam spokojnego wieczorku, czy, czy miłego dnia, w zależności od tego, kiedy będziecie to oglądali. No i co? I do następnego. Trzymajcie się. Cześć!